Jeleniogórskie Stowarzyszenie Pomocy Szkole jest, można powiedzieć, tą organizacją, która funkcjonuje na terenie naszego województwa od niecałych dwóch lat. Jeleniogórskie Stowarzyszenie Pomocy Szkole, jak sama nazwa wskazuje, jest tą organizacją, która ma za zadanie pomaganie oświacie na terenie województwa. I tak, proszę Państwa, jeśli chodzi o nasze stowarzyszenie, to muszę powiedzieć, że w ciągu tych ostatnich dwóch lat yy, pomogliśmy szkołom na terenie województwa w takich trzech głównych sprawach jak dożywianie dzieci i młodzieży, yy, organizowanie różnego rodzaju wycieczek, konkursów dla ubogich dzieci dobrze uczących się. Organizowaliśmy również za pośrednictwem Krajowego Stowarzyszenia Pomocy Szkole w Warszawie różnego rodzaju akcje książkowe, podręcznikowe, które przekazywaliśmy szkołom. Szkoły, no, różnie, niektóre podręczniki te książki, broszury przekazywały do bibliotek, niektóre szkoły przekazywały na różnego rodzaju konkursy organizowane we
Powiedzieć, no osobiście brałem udział w kilku przekazaniach sprzętu telewizyjnego, o czym tutaj pan sekretarz nie wspomniał, dla szkół, które praktycznie nigdy nie miałyby takiego sprzętu, w naj-, przez najbliższe lata nie otrzymałyby. Sprzęt był bardzo dobrej jakości i zaraz po tym spotkaniu tutaj u Państwa również jedziemy do Pilchowic celem przekazania właśnie takiego sprzętu. Także ta pomoc jest bardzo cenna. Bardzo dobrze, że Jest ktoś, kto zajmuje się sprawami oświaty, kto chce nam pomóc, widzi tą trudną sytuację w taki sposób, no, bezpośrednio współpracując z nami i my po prostu kierujemy, podpowiadamy, gdzie, w jakiej szkole są jakie potrzeby. A potrzeby, proszę Państwa, oświaty są olbrzymie, są bardzo duże. No, mogę tutaj powiedzieć, już nie będę rozpaczał nad rozlanym mlekiem, jak to się mówi, że nasze, nasza oświata województwa weszła z zadłużeniem ubiegłorocznym około piętnastu miliardów złotych. Te pieniądze jest to przede wszystkim niedoinwestowanie szkół w zakresie wyposażenia szkoły, to na co państwo się, co państwo jest zobligowane zrobić. To znaczy się rolą państwa jest utrzymanie szkół, wyposażenie ich. No niestety przy obecnej sytuacji budżetu państwo nie jest w stanie wywiązać się w stu procentach ze swoich zadań. I dlatego takie inicjatywy, jakie niesie Jeleniogórskie Stowarzyszenie Pomocy Szkole, są bardzo cenne. Z tego miejsca chciałbym no, apelować do wszystkich ludzi, którzy mogą nam pomóc. Pomóc szkołom, oświatom. Ja mówię, że to nie jest pomoc dla kuratorium. Kuratorium jest administracją, urzędem. Ale proszę Państwa, starajmy się pomagać szkołom, placówkom, tam gdzie są nasze dzieci.
Wrócił jeszcze do stowarzyszenia. Skąd środki? To stowarzyszenie jest jak gdyby niezarobkującą y, instytucją. Skąd środki, skąd te telewizory, magnetowidy i inny sprzęt, które przekazujecie szkołom i placówkom y, oświaty?
Stowarzyszenie nie prowadzi działalności gospodarczej, trzeba jednoznacznie powiedzieć. Może w przyszłości, gdy będziemy prowadzić działalność gospodarczą, sytuacja finansowa stowarzyszenia się bardziej poprawi. Natomiast obecnie posiadamy środki od różnego rodzaju zakładów pracy, instytucji, spółek. Posiadamy środki od naszych członków indywidualnych, którzy wspierają stowarzyszenie. I muszę powiedzieć, że do najbardziej aktywnych instytucji, zakładów, które wspierają stowarzyszenie, należy Jeleniogórska Polfa, Przedsiębiorstwo Budownictwa Komunalnego w Jeleniej Górze, spółka Dolfamex, To są te instytucje, które pomagają najbardziej stowarzyszeniu. Drodzy Państwo, jeśli można, chciałem się zwrócić z prośbą, z serdeczną prośbą do naszych telewidzów o wsparcie stowarzyszenia, o wsparcie naszej jeleniogórskiej oświaty. Sytuacja, potrzeba chwili jest taka, że jak już powiedział pan kurator, potrzebujemy trochę tych funduszy, ażeby dopomóc tym najbiedniejszym, najuboższym. Może podam konto, na które należy przekazywać fundusze. P K O Jelenia Góra, numer konta dwadzieścia trzy pięćset siedemnaście, myślnik trzydzieści dwa pięćset pięćdziesiąt jeden, myślnik sto trzydzieści dwa. Jeleniogórskie Stowarzyszenie Pomocy Szkole.